Hello, hello, hello. Witajcie moje kochane dziewczyny z kuszą. Witajcie piękne gwiazdy strzelczynie. Słońce, ascendent, księżyc. Czytanie dla Was na kwiecień. Wiem, wiem, tak, spóźnione, ale moje kochane, pracowałam nad swoją talią tarota, która właśnie się drukuje. Musiałam oddać projekt, więc przepraszam jeszcze raz, ale czasami po prostu tak jest. Natomiast już do Was biegnę przecież, lecę. Przecież lecę do Was, no. Dziewczyny, nasz tarotowy gwiezdny kompas. Zaczynamy od północy. Jaki jest, jaki jest Twój najważniejszy cel? Bo to północ. Czyli po pierwsze, jakie jest Twoje główne wyzwanie lub zadanie na ten miesiąc? Zobaczmy. Zadanie, wyzwanie. Proszę. Macie, dziewczyny, wejść w energię magini, czyli przejąć kontrolę i zacząć materializować wszystkie swoje marzenia i pragnienia, przestać czekać, bo to jest dla Was czas na działanie, na tworzenie. Z tym, co macie. To, co macie, jest wystarczające. Nie trzeba kolejnych kursów, warsztatów, szkoleń. E, możecie zacząć przynajmniej jedno ze swoich marzeń realizować teraz, już, natychmiast, tu. To jest energia własnej działalności, nowej pracy, e, nowego projektu, pomysłu, który będziecie, z którym będziecie pracowały. Co jest Twoją gwiazdą? Czyli do czego masz dążyć w kwietniu? Do czego masz dążyć w kwietniu? Do czego? Do tego, żeby po pierwsze, może rozliczyć się z przeszłością, zaopiekować się swoim wewnętrznym dzieciakiem. Po drugie, wrócić do jakiejś pasji z przeszłości, coś, co dawało ci szczęście, spokój, radość, a o tym zapomniałaś. Dla części z Was będzie to dążenie do poznania bratniej duszy i niekoniecznie musi to być romantyczny związek. Tak czuję. Dobrze. Co da ci największy rozwój i poczucie spełnienia?
Po pierwsze, dziewczyny, wejście w energię cesarza, nie cesarzowej tym razem, tylko cesarza, czyli bardziej z tej energii męskiej, bo każda z nas ma energię męską, żeńską. Czyli e, co? Po pierwsze, cesarz co robi? Cesarzy, czyli rządzi i dzieli sprawiedliwie i mądrze. Cesarz jest dojrzały pod każdym względem. Cesarz jest odpowiedzialny. Troszczy się o to, co ma i czym zarządza. Więc największy rozwój i spełnienie da ci wejście w tę energię. To ja jestem cesarzem swojego życia, to ja nim zarządzam i jestem odpowiedzialna za to, co robię, wychodzę z roli ofiary. No proszę. Proszę jak na bogato. Dziewczyny, północ zrobiona, najważniejsze cele ogarnięte, no idziemy na południe. A na południu fałszywe pokusy. Mm. Zobaczmy. Co cię przyciąga, ale może być dla ciebie w kwietniu niekorzystne. Co cię przyciąga, ale może być niekorzystne w kwietniu. Rozwalenie czegoś, pójście jak buldożer, wywrócenie stolika, przy którym siedzisz, albo ktoś siedzi. Um, remont, wywalenie, wyburzenie ścian, dosłownie i w przenośni. Roz... czegoś. Wstaw sobie czego, na co masz ochotę, co masz ochotę rozwalić. Stłuc. To może być dla ciebie kuszące, żeby wejść tak po prostu na pełnej i coś porozwalać w swoim życiu. Nie teraz. Nie teraz, poczekaj. Na wszystko przyjdzie czas. Czego masz unikać, mimo że wydaje się kuszące? Czego masz unikać w kwietniu? Chociaż no będzie kusiło, będzie. Coś związane, dziewczyny, z emocjami. Dla niektórych z was jest to konkretna osoba, do której coś czujecie i was kusi, ale wiecie, że to takie kuszenie diabolskie. Może kusi was, żeby mm, biec z tym kielichem miłości swojej do niewłaściwych osób. Czuję, że niektóre z was są dobre dla ludzi, którzy dla was nie są dobrzy. Dlaczego jesteście takie dobre? Dziewczyny, równowaga dawania, przyjmowania, każdy ma taką was, na jaką zasługuje, to będę powtarzać.
Być może będzie was kusiło, żeby komuś coś powiedzieć. Nawet z troski, dziewczyny, wiecie. Troszczę się o siebie, więc weź się zacznij odchudzać, bo jesteś gruba jak wieloryb. Albo jedz więcej, bo normalnie same kości i nic więcej. Wiesz, o co chodzi. No to będzie dla ciebie kuszące, ale unikaj tego. Nie uszczęśliwiaj kota za pomocą młota. Dobrze. I jakie złudzenia lub iluzje mogą ci przeszkodzić? Jakie złudzenia, iluzje mogą ci przeszkodzić, kochana? Zobaczmy. Iluzja albo złudzenie, że coś, co wisi, jest zawieszone, opóźnia się, wydarzy się. Że on zadzwoni, napisze, oni odpowiedzą, ktoś cię zaprosi na rozmowę kwalifikacyjną, albo ktoś ci odda pieniądze, albo ktoś sam z siebie przestanie uprzykrzać ci życie. To jest iluzja. To jest złudzenie. Więc najlepiej po prostu od tego odstąpić. Dobrze, dziewczyny. Mamy południe, mamy północ, idziemy na wschód. A co jest na wschodzie? Słoneczko, słoneczko wschodzi. Czyli mamy nowe możliwości. Zaraz sobie je obadamy. Ja tymczasem zapraszam Was na audycję od niedzieli do czwartku, około godziny dziewiętnastej, w czasie których robimy sobie różne czytanka i Wy możecie za-, zamawiać pytanka i dostaniecie odpowiedź w tej audycji tarotowej. Zapraszam Was oczywiście do sklepu siedem na siedem. Sprawdźcie, co tam jest. Karty oczywiście. Więc moje kochane, zapraszam. No i jeżeli chcecie, żeby tylko dobre rzeczy się spełniły z tego czytania, to gwiazdeczka dla wyrównania równowa-, dla wyrównania energii, chciałam powiedzieć, nie równowagi. Więc nowe możliwości. Co warto rozpocząć w tym miesiącu? Coś, co jest związane z pracą, finansami. Masz jakiś pomysł, plan? Yy, coś chcesz zacząć realizować, co ma odbicie w materii. To niekoniecznie muszą być prace i, yy, praca i finanse, chociaż tutaj mogą się pojawić yy, jakieś okoliczności właśnie takie bardzo sprzyjające, ale to może być jakiś projekt, który masz w głowie. Zacznij to robić. Bo to jest odpowiedni czas. To jest odpowiedni czas. Z pewnością dla ciebie. Jakie drzwi się otwierają i co możesz dzięki nim zyskać?
Otwierają się drzwi do działania, do tworzenia z pasją, z energią, z ogniem w sobie, z pożądaniem. Dla niektórych z Was otwierają się także drzwi do jakiegoś mężczyzny. Albo po prostu jakiś mężczyzna otwiera Wam drzwi, albo ogólnie się otwierają drzwi do miłości. Chociaż nie tylko miłość, bo to może być mężczyzna, który Wam coś ułatwi, w czymś pomoże. Więc to może być przyjaciel, kumpel, niekoniecznie od razu do romantyzmów. W jakim obszarze życia warto postawić pierwszy krok? W tym obszarze, który jest dla ciebie największym obciążeniem, albo jeżeli masz skłonność do tego, żeby się obciążać, żeby brać na siebie zbyt wiele, żeby nie dawać sobie chwili oddechu, żeby ludzi wyręczać zamiast pomagać, żeby robić wszystko sama, to tutaj możesz zrobić krok do tego, żeby się wyprostować, odpocząć, zrelaksować, zacząć spijać śmietankę. Dobra, wschód ogarnięty, idziemy na zachód, a na zachodzie słoneczko zachodzi, czyli co warto zakończyć. Co przestało ci służyć i należy zostawić to za sobą. Co przestało ci służyć i trzeba to zostawić za sobą. Zobaczmy, zobaczmy. Moje kochane. Jakieś z, y, jakieś z was, Boże, któreś z was dziewczyny myślą o zakupie samochodu w tym miesiącu? Nie. O zrobieniu prawa jazdy? Nie. E, to nie jest też e, dobry czas na planowanie dalekich podróży, bo możecie przepłacić na przykład. E, może cały czas pędzicie przed siebie. Cały czas chcecie czegoś więcej, nowszego, jeszcze bardziej poszerzać e, swoją przestrzeń, wychodzić poza schematy. Odpocznijcie rzecz w tym miesiącu, no. Bo w tym miesiącu właśnie takie pędzenie nie jest dla was, kochane. Jak pędzisz, zostaw gwiazdkę w komentarzu. Jakie schematy, relacje, sytuacje powinny odejść? O, coś wypadło, wypadły dwie karty, co to jest? Dziewczyny, wszystko, co jest związane, to jest moje przeznaczenie, e, tak jest mi pisane, albo mm, wszystko, co jest związane z mm, byciem w kołowrotku i działaniem bardzo szybkim, albo wszystko, co jest związane z e, baniem się zmian.
Więc te schematy powinny odejść. Może czekacie, że ktoś wykona w stosunku do was jakiś ruch, że coś się zmieni. Tutaj nawiązuję do tego wisielca. Nie, nie zmieni się. Przestańcie w to wierzyć. Jakie y, y, zamknięcie czego będzie dla ciebie uzdrawiające w tym miesiącu? Wyjście z energii pustelnika. Wyściubienie nosa z pieczary. Zamknięcie okresu ciągłego, ciągłej nauki, rozwoju, przynajmniej w tym miesiącu musicie się wyprostować, odpocząć. Przyciąganie czy wysyłanie do wszechświata energii jestem samotna. Jest, żyję jak zakonnica, pustelnica. Ogólnie jeżeli <clears throat> macie właśnie taką skłonność, to w tym miesiącu sobie zróbcie od tego przerwę. Od y, ciągłej nauki, od ciągłego zagłębiania się w siebie, od y, filozofowania. To jest dla was czas na działanie. No. Dobra, dziewczyny, cztery strony świata ogarnięte, to idziemy na środek. Twoje obecne położenie. Przypominam o gwiazdkach, dziewczęta. Gdzie teraz się znajdujesz? Gdzie teraz się znajdujesz, moja kochana strzelczyni? W bardzo fajnym momencie. Bo tu jest rycerz kielichów, a rycerz kielichów to jest osoba, która nie wstydzi się swoich emocji, zaprzyjaźnia się z sobą, ale też e, i, i to jest pewien etap rozwoju emocjonalnego, uczuciowego, zrozumienia pewnych rzeczy. I to jest też wyrażanie siebie w taki sposób, jak jest dla ciebie najlepszy. Jakbyś się chciała wyrażać? W jaki sposób się wyrażasz? Twórczo. Jakie energie dominują w twoim życiu w tym momencie? Równowaga, zachowanie tej równowagi, znalezienie kompromisu, świadomość tego, że nie muszę z czegoś rezygnować, że mogę mieć i to, i to. Co masz zaakceptować, zanim ruszysz do przodu? Co masz zaakceptować? Swoje emocje, coś związanego z jakimś mężczyzną, ale przede wszystkim czuję, zaakceptuj swoje emocje. Nie wstydź się ich. Jeżeli czujesz złość, tak, po prostu powiedz, jestem zła. Jeżeli czujesz radość, tak, jestem radosna. Jeżeli czujesz smutek, pozwól sobie na przepływ tego smutku przez ciebie.
To masz zaakceptować swoje emocje. Może też być tak, że masz zaakceptować coś, co jest związane z mężczyzną jakimś w twoim życiu, który jest, który był. Być może dotyczy to kogoś z trygonu wody, rak, ryby albo skorpion. Niekoniecznie, ale może dotyczyć. Wszystko, co jasne, już mamy określone, więc teraz idziemy w stronę tajemnicy. Tajemniczy kierunek, czyli co wszechświat chce ci ujawnić. Jaka ukryta siła działa w twoim życiu w tym momencie? Albo jakiś człowiek, mężczyzna działa na ciebie, albo zaraz przyjdzie do ciebie propozycja, zaproszenie, albo masz zacząć działać, bo to jest znów energia ognia, pasji, działania, tworzenia. Co stanie się jasne w tym miesiącu? Czym jest rodzina, szczęście emocjonalne, kto jest ci bliski, nawet jeżeli to nie są więzy krwi. Czym dla ciebie jest szczęście, poczucie spełnienia uczuciowego. Dobrze, jakie sekrety mogą wyjść na jaw? Sekret związany z czyimś unikaniem ciebie. Uni- ktoś unika jakiejś odpowiedzi, ruchu, decyzji. Ktoś się ukrywał przed tobą, ty się ukrywałaś przed kimś. Jest jakaś izolacja, separacja, tak to czuję. Ty nie wiesz, o co chodzi. No to się dowiesz. To się dowiesz. Dobrze, teraz kompas twojej duszy. Co pomoże ci odnaleźć wewnętrzną harmonię? Zrozumienie, że to, co cię ogranicza, to przede wszystkim twoje myśli. Czyli wszystkie te myśli, które mówią, nie możesz, musisz. Wypada, nie wypada. Takie poczucie a, braku możliwości oddechu. Więc jeżeli zrozumiesz, że to jest tylko w twojej głowie, większość z tych rzeczy, to to pomoże ci przywrócić wewnętrzną harmonię. Jak możesz lepiej słuchać swojej intuicji?
Przez to, że zrozumiesz, że wszystko się zmienia, że czas na twoją zmianę, czas na transformację, że jedyną stałą we wszechświecie jest zmiana. Mhm. Co chcą ci powiedzieć twoi duchowi przewodnicy, wszechświat, Bóg, istota najwyższa? Jak to nazywacie, dziewczyny, tak jest dobrze. Zobaczmy, co chce ci powiedzieć mama wszechświat. Podróż. Nadchodząca podróż odmieni twoje życie na lepsze. Ta podróż przede wszystkim wewnętrzna, ale dziewczyny, jeżeli macie na sam kwiecień zaplanowany jakiś urlop, podróż, wyjazd, to to może odmienić wasze życie na lepsze. Przy czym przypominam, tutaj to nie jest dla niektórych z was na, czas na to, żeby planować jakieś podróże na późniejszy okres. Pamiętajcie o tym. No i podsumowanko. A czemu ja to wam zabrałam? A niech leży. Podsumowanie. Jaką drogę przejdziesz? Dobrze, pierwsze pytanie. Jak zmieni się twoja energia od początku do końca tego miesiąca? Nabierzesz przyspieszenia tempa, zaczniesz działać, będziesz sfokusowana, będziesz dążyła do realizacji swojego zamierzenia. Wszystko się tak jakby rozjaśni i nabierze tempa, to co ma nabrać tempa. Jakie lekcje wyniesiesz z tego czasu? Jak dbać o siebie, jak wyznaczać granice, jak być asertywną, jak nie dać sobie w kaszę pluć. No. I z czym zakończysz ten cykl? Podejmiesz dobre dla siebie decyzje. I to takie, wiesz, takie decyzje, których może zwykle nie podejmujesz, bo może zwykle wybierasz tę drogę trudniejszą, bo myślisz, że będziesz świętą i pójdziesz do nieba, a tu wszechświat ci podpowiada już dość, już się namęczyłaś, już się upociłaś. Teraz dokonaj wyboru, który pozwoli ci cieszyć się życiem. Niech to będzie łagodny spacer przez ciepłą dolinę. I tego ci życzę. Dziewczyny, kwiecień ogarnięty. Gwiazdkujcie. Zapraszam do sklepu na audycję o dziewiętnastej, od niedzieli do czwartku. Sprawdźcie swój ascendent, księżyc. No i co? I widzimy się zaraz. Do zobaczenia. Pa!